Siemaneczko, ziomale, tutaj Jachu i dzisiaj sobie otworzymy NERF. Przekonacie się zaraz, jaki model jest tutaj. Wielkie pudełeczko. Przed chwilą przyszło. Już widzę. Pięknie. O! Soreczka. Poczekajcie chwilkę. Domyślcie się w tym samym czasie, co to jest za NERF. Już pewnie wiecie. Rampage. W pudełku jeszcze otrzymaliśmy takie coś. Nie wiem, co to. Jakieś play, nie wiem, jakieś play mobile czy coś takiego. Nie wiem. I jakąś taką książeczkę, co to jest? Jakieś zabawki pewnie. No, tak jak myślałem, nerfów nie ma. I taką rurkę. Ja mieć rurę. Otworzymy sobie Rampage'a. Ło, pudełko jest ogromne. Tutaj tasiemka. Nożyczki na bok. I wyciągamy. No i nie mogę wyciągnąć. Jest Rampage. Sorry za cięcie, ale miałem problemy. Może słyszeliście, może nie. Już wyjmuję powoli.
Już widzę. A, nie chcę wejść. Jest. Yeah. Wyszło. Zacznijmy od podstawy, czyli bez strzałek by na pewno nie działało. To są Elite, najnowsze. Tak mi się przynajmniej wydaje. A teraz magazynek na chyba 25 strzałek. Następna rzecz. Nie wiem, do czego ta rzecz służy, ale... A, to chyba wiem już, do czego to służy. To jest chyba do wejścia do magazynku. I teraz najważniejsze, czyli sama wyrzutnia. Tylko ją wyjmę i już wam pokażę, jak to wyjąć. Już prawie. O, wyszło. Piękny dźwięk. I sama wyrzutnia. A teraz ją zrobimy. Wow! Jak to? Dobra. Jest. Teraz ammo trzeba włożyć. Czyli rozdzieramy. Tak, sobie rozdzieramy strzałki. Jedna, dwie, trzy. Jest. O. To są ten lepsze strzałki niż ten, inne. To są jedne z lepszych.
Do magazynku się wkłada tak, tak, lub można zrobić też, a nie widzieliście, sorki, można zrobić tak lub wsuwać od boków, ale ja wolę, wiecie, od góry. Ale bydle. Wielkie. Myślałam, że to mniejsze będzie. Ja już mam dwa pistolety. Jeden taki mały na trzy strzałki. A ten jest mój pierwszy taki duży. I ostatnia. Już włożone. I teraz musi korba być do tyłu. Musi być do tyłu. I dopiero możemy włożyć. I możemy strzelać. Poczekajcie. Coś nie pyka. A, wiem już co. Teraz powinno już pykać. Nie, coś nie pyka. A, już wiem. Dwie strzałki były w lufie i teraz powinno być dobrze. No. Bum. Także polecam. Cześć, trzymajcie się. Yahoo!